Rada Europy oskarża Niemców. Medycy nie chcą antidotum. Problemy Amazona. I na koniec komputery w chmurze. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządeczku. U nas będzie w porządeczku, jak zasubskrybujecie i klikniecie dzwona, bo wtedy będziemy się częściej, regularniej widzieć, jak będziecie dostawali powiadomienia o nowych filmach. Kliknięte? No to lecimy z pierwszym tematem.
Ihr wisst vielleicht, dass Valéry Giscard d'Estaing mal französischer Präsident war. Seine Familie stammt aus der Region Auvergne, wo es viele Vulkane gibt. Deshalb kam er immer gut mit Bundeskanzler
Zdaniem antykorupcyjnej agendy Rady Europy Niemcy powinni rozprawić się z korupcją w najwyższych kręgach rządowych. Dziennik Frankfurter Allgemeine Zeitung, opisując opublikowany przez Greco raport, wskazuje, że w niemieckim rządzie brakuje przejrzystości co do tego, jak duży wpływ mają lobbyści na władze federalne. Niemcy mają wiele do poprawienia, podkreśla Zeit. Należy na przykład ujawnić, z kim rozmawiali czołowi politycy i na jakie tematy, komentuje raport tygodnik Spiegel. Według ekspertów z Greco, ministrów federalnych i parlamentarnych sekretarzy stanu w Niemczech powinny obowiązywać jasne zasady natychmiastowego ujawniania konfliktów między prywatnymi interesami a ich urzędem. W odniesieniu do byłych czołowych polityków zajmujących wysokie stanowiska gospodarcze, raport sugeruje dłuższy okres przejściowy po odejściu z polityki, także dlatego, że są oni częściowo zaangażowani w lobbying. Postuluje się wprowadzenie kodeksu postępowania dla osób zajmujących wysokie stanowiska polityczne. Ma on pomóc w zapobieganiu korupcji i regulować uczciwe obchodzenie się z prezentami i lobbystami. Skrytykowano też zasady regulujące publiczny dostęp do dokumentów urzędowych. Jak czytamy w raporcie, koszty do 500 euro związane z wnioskiem mogą działać odstraszająco. Panel ekspertów Rady Europy wezwał do niezależnej analizy systemu. Antykorupcyjna agenda dostrzega również potrzebę poprawy w odniesieniu do Policji Federalnej i Federalnego Urzędu Kryminalnego. Do końca 2022 roku Niemcy mają złożyć raport, jak realizują zalecenia zawarte w opracowaniu.
Merkel, Emmanuel Macron und ihre Freunde.
Wiecie, korupcja raczej nie jest najbardziej praworządnym działaniem, o którym coraz częściej słyszymy w ostatnich dniach, tygodniach, nawet miesiącach czy latach w kierunku naszego kraju. Przeciwko naszemu krajowi. Jakiś czas temu na Business Insiderze pojawił się w ogóle ciekawy artykuł, który sugerował, że gdyby Polska przyjęła zasady praworządności, cokolwiek to znaczy, to byśmy byli zdecydowanie bogatsi. Kto wie, może byśmy nawet zbliżyli się do Niemiec. Za przykład podali nawet ten swój raport. Oznacza to, że gdybyśmy porównali sobie dwie osoby zatrudnione na tym samym stanowisku, których wynagrodzenia rosłyby tak samo w ciągu ich całego życia, to pracownik zatrudniony w kraju o wyższym poziomie praworządności miałby o ponad 12 tysięcy złotych więcej kapitału niż ten pracujący w kraju o niższym poziomie praworządności. Innymi słowy, gdybyśmy doszli teraz do Niemieckiego poziomu praworządności można by oczekiwać przyrostu kapitału przeciętnego Polaka o 14,5 tysiąca złotych. Wynika z ich szacunków. No ale jak i Niemcy mają problem z praworządnością, to jak mamy ich gonić, skoro nawet oni sobie nie radzą? Nie wiem, podzielcie się waszą opinią na ten temat w komentarzach, a teraz przejdźmy do tego, co jest najważniejsze. Polska, panie i panowie. Polska.
To pierwsza osoba zaszczepiona w Wielkiej Brytanii na koronawirusa.
It's extremely effective.
Niezwykle skuteczna i bardzo bezpieczna. To z kolei wniosek z opublikowanego
Wiceminister zdrowia Waldemar Kraska oświadczył, że wśród medyków niestety antidotum przeciwko wirusowi nie cieszy się popularnością. Nie wiadomo jednak jeszcze, ilu pracowników systemu ochrony zdrowia ostatecznie wyrazi chęć zaantidomowania się. Trwają przygotowania do masowego wakcynowania przeciwko wirusowi. Wszystko wskazuje na to, że Europejska Agencja Leków zatwierdzi antidotum od Pfizera i BioNTechu jeszcze przed Bożym Narodzeniem. W pierwszej kolejności antidotum dostanie personel ochrony zdrowia. Na etapie zero oprócz lekarzy i pielęgniarek taką możliwość będą mieli także diagności laboratoryjni, farmaceuci, psycholodzy kliniczni, pracownicy techniczni i administracyjni podmiotów leczniczych, laboratoriów diagnostycznych, transportu medycznego, a także nauczyciele akademiccy, uczelni i studenci kierunków medycznych. Jeżeli producent szczepionki wywiąże się z deklaracji, wakcynowanie grupy zero możliwe są jeszcze w tym roku, oświadczył na konferencji prasowej szef KPRM i pełnomocnik rządu dotyczący spraw szczepień Michał Dworczyk. Wiceminister zdrowia Waldemar Kraska zwrócił jednak uwagę w TVP Info, że niestety nie wszyscy medycy będą chcieli zażyć to antidotum. W tej fazie, kiedy prowadzone są listy chętnych w służbie zdrowia w ponad 500 polskich szpitalach, niestety antidotum nie cieszy się popularnością, powiedział. Nie wiadomo jeszcze jednak, jaka skala będzie w grupie zero oraz na jakiej podstawie wiceszef Ministerstwa Zdrowia wysnuł taki wniosek. Obecnie nie jest znana całkowita liczba pracowników personelu medycznego i niemedycznego, który zgłosił chęć przyjęcia antidotum, przekazała Interii Justyna Maletka z Biura Komunikacji Ministerstwa Zdrowia. O to, czy środowisko medyczne rzeczywiście jest sceptycznie nastawione do antidotum przeciwko wirusowi, zapytaliśmy prezesa Naczelnej Rady Lekarskiej profesora Andrzeja Matyję. To kolejna wypowiedź ministra Kraski. Pozostawmy ją bez komentarza. Ucina.
Pan minister w tym wypadku, przy tym szczepieniu próbuje jakoś tak odgórnie koordynować naszą pracą.
No to mamy niezły zwrot akcji. No w Polsce, w której i tak jest duży problem z zaufaniem do antidotum, raczej ostatnim, czego oczekiwaliby rządzący, są medycy, którzy również są sceptyczni w tej kwestii. W całym bródnowskim szpitalu tylko 10% deklaruje chęć zaantidotumowania się. To co z nimi będzie? Będą ich ścigać? Będą zwalniani? Coś przecież musi się stać. Jak to jest, że nawet lekarze czy farmaceuci są sceptycznie nastawieni do antidotumowywania się?
Co jeśli faktycznie służba zdrowia odmówi przyjęcia swojej dawki? To się nie klei z narracją nie tylko rządu, ale i praktycznie całego świata. Państw, z którymi pracujemy, współpracujemy handlowo i to jest ogromne ryzyko gospodarcze. A lekarzy i tak mamy niedobór, co ja mówię. Całego personelu medycznego brakuje. Przecież nie można od tak wyciągnąć z nich konsekwencji, bo problem będzie jeszcze większy. Przecież wtedy cierpiąca codziennie służba zdrowia totalnie upadnie, jak ich pozwalniamy, albo sami się zwolnią. Przecież tam już idzie taka trzoda, że zwalnianie tych zbuntowanych tylko pogorszy sytuację. No ale bądźmy szczerzy, czy możemy się dziwić tym lekarzom? Nie jest łatwo o królika doświadczalnego, zwłaszcza dla firmy Pfizer, która była już karana za dziwne doświadczenia. A tak tylko przypomnę, że według ustawy nie ma nawet osób odpowiedzialnych za ewentualne powikłania występujące po antidotumowaniu się. Ludzie nie chcą kolejnego handlarza bronią czy wadliwych respiratorów. Ludzie w kryzysie przede wszystkim martwią się o swoje zdrowie i swoich najbliższych. A ostatnia sytuacja w kraju pokazuje nasz rząd, no jakby to łagodnie powiedzieć, naruszył zaufanie obywateli wielokrotnie. Poza tym medycy nie są głupi, bo wiedzą, czym może to grozić, więc czy coś jest na rzeczy? Klasycznie poczekamy, zobaczymy, a skoro o buncie mowa, no to sprawdźmy, co tam w Amazonie.
We all know this is wrong, but it doesn't have to be this way.
Amazon is one of the most powerful companies on the planet, headed by the world's richest person, CEO Jeff
5 grudnia organizacje wspierające akcję Niech Amazon zapłaci zablokowały wjazd do magazynów Amazona pod Wrocławiem. Pracownicy pracują dziś wolnie, dbając o swoje zdrowie, chcą m.in. sprawiedliwej zapłaty, bezpiecznych norm pracy i uczciwego płacenia podatków przez amerykańskiego giganta. Gdy 15 grudnia około godziny 11 rozmawiamy z Magdaleną Malinowską z Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Inicjatywa Pracownicza przy wrocławskich zakładach Amazona, blokada jest już zakończona. Między zmianami związkowcy rozdają ulotki. My, związki zawodowe, czyli Inicjatywa Pracownicza i Solidarność, ogłosiliśmy 15 grudnia dniem akcji pracowników. Mówi OKO.press związkowczyni. Chcieliśmy, żeby pracownicy skupili się na swoim bezpieczeństwie, szczególnie że ostatnio cały czas są ogłaszane nadgodziny i zostajemy w pracy dłużej. Pracownicy mają się dziś skupić na swoim zdrowiu, a nie na tempie pracy, żeby nikt nie pracował ponad siły. Blokada to pomysł grup wspierających kampanię Make Amazon Pay. To one blokowały wjazd do magazynów. Do organizacji blokady przyznał się Greenpeace i jedna z organizacji, która bierze udział w międzynarodowej akcji Make Amazon Pay. Kampania trwa od listopada i ma międzynarodowy zasięg, postulaty są szerokie. Pracownicy firmy oraz globalne i lokalne organizacje domagają się od cyfrowego giganta sprawiedliwego płacenia podatków, godnego traktowania swoich pracowników i dbania o środowisko naturalne. Do akcji dołączyli też parlamentarzyści z całego świata, w tym 10 posłanek i posłów polskiej lewicy. Chcemy, żeby Amazon oraz jej właściciel, najbogatszy człowiek świata Jeff Bezos, wreszcie sprawiedliwie zaczęli traktować pracownice i pracowników oraz realnie ograniczyli swój absurdalnie duży, szkodliwy wpływ na klimat. Czas zakończyć zło, które napędzane jest niepohamowaną konsumpcją i działaniami Amazona. Niech Amazon zapłaci.
Mówi Krzysztof Cibor z Greenpeace podczas protestu. Gdyby Bezos zapłacił wszystkim swoim pracownikom równowartość tego, co zarobił w czasie pandemii, mogliby kupić każdemu mieszkanie o wartości 400 tysięcy złotych, wciąż pozostając najbogatszym człowiekiem świata, napisali w oświadczeniu przesłanym do mediów organizatorzy akcji. Uczestnicy blokady na ponad godzinę zablokowali wjazd do magazynu. Ciężarówki nie mogły wjechać do magazynu ani z niego wyjechać.
Podczas gdy pracownicy magazynowi Amazona ryzykują życie, otrzymując niskie wynagrodzenia.
Już nieraz mówiło się w mediach o tym, jakoby pracownicy firmy Jeffa Bezosa byli źle traktowani, że mało się im płaci i tak dalej. No i jak widać, postanowili oni wyjść na ulicę i pokazać swojemu głównemu szefowi, że nie są zwykłą tanią siłą roboczą. Na wydarzenia, jakie miały miejsce pod centrum logistycznym Amazona w Bielanach Wrocławskich, zareagowała już sama firma i jej zdaniem nieprawdziwe są twierdzenia, jakoby pracownicy traktowani byli jako tania siła robocza. Jak mówiły osoby odpowiedzialne, to seria wprowadzających w błąd sformułowań, źle poinformowanych lub interesownych grup, które wykorzystują profil Amazon do popularyzacji własnych celów. Amazon wspiera swoich pracowników, klientów i społeczności, zapewnia bezpieczne warunki pracy, konkurencyjne wynagrodzenie oraz pakiet atrakcyjnych świadczeń. Co ciekawe, sytuacja ma miejsce nie tylko we Wrocławiu, ten bunt dzieje się w wielu miejscach na świecie. Z ciekawości odwiedźmy chociażby jeden z portali, który zajmuje się zbieraniem opinii o miejscach pracy. Z tej strony wynika, że Amazon ma 3,6 gwiazdek. Czy to dużo, czy mało, nie mi oceniać, ale średnia jest prawie 70 tysięcy ocen. Czy wyniknie z tego coś więcej? Pewnie tak. Jeff Bezos z pewnością będzie teraz działał PR-owo jako taki propracowniczy projekt, a w międzyczasie wyda kupę kasy na zastąpienie tych pracowników dronami. Wtedy już nie będzie komu protestować. A teraz pora na ciekawostkę technologiczną.
Są komputerami tanimi z raczej słabą specyfikacją. Dzisiaj zainstalujemy go na Surface Pro 4 z i5 i 4 GB RAMu, które już pod Windowsem po prostu
Rozwijany przez Google lekki system operacyjny Chrome OS może okazać się dobrym wyborem dla starszych PC, nie radzących już sobie z Windowsem. W związku z tym cieszy informacja o nowym nabytku firmy z Mountain View. Co zrobić ze starym komputerem, który ma problem nawet ze sprawnym uruchomieniem Windowsa? Owszem, można go wyrzucić, wykorzystać jako sprzęt do eksperymentowania lub dać mu drugie życie, bez konieczności zmiany podzespołów. Tutaj dobrym wyborem jest sięgnięcie po lekką dystrybucję Linuxa, na przykład system Cloud Ready, czyli odmianę Chrome OS. Cloud Ready jest dostępny zarówno dla użytkowników domowych, jak i organizacji oraz szkół. Jak już wspomniałem, pozwala on zamienić stary komputer PC, a także Maca w urządzenie działające pod kontrolą Chrome OS. Przez ostatnie lata był on rozwijany przez zespół Neverware, niezależny od Google, ale właśnie się to zmienia. Jak informuje serwis Engadget, w tym tygodniu firma Google nabyła Neverware. Bez obaw, w planach nie jest zamknięcie projektu, a jego dalszy rozwój. Co więcej, Cloud Ready zostanie zmieniony na oficjalną wersję Chrome OS. Odpowiednia aktualizacja zostanie udostępniona obecnym użytkownikom, aczkolwiek nie wiemy, kiedy dokładnie się to stanie. Dowiedzieliśmy się również, że podstawowa wersja Home Edition skierowana do domowych zastosowań wciąż będzie oferowana za darmo. Oznacza to, że każdy zainteresowany użytkownik będzie mógł zainstalować na swoim komputerze Chrome OS. Google nie zamierza również rezygnować z pozostałych wersji dla szkół i firm. Ceny przynajmniej obecnie nie ulegną zmianie, ponadto honorowane będą wszystkie wcześniej zakupione licencje wieloletnie. Całość zapowiada się naprawdę interesująco. Owszem, Chrome OS nie zapewnia równie dużych możliwości jak Windows czy macOS, szczególnie pod względem dostępu do bardziej profesjonalnego oprogramowania. Z drugiej strony stary komputer i tak raczej tutaj nie zdałby egzaminu. Natomiast zainstalowanie na nim systemu operacyjnego Google może pozwolić na stworzenie sprzętu do przeglądania internetu czy pracy z pakietem biurowym. Z pewnością zaletą będzie także możliwość uruchomienia aplikacji z Androida.
Jak zapewne wiecie, bądź nie wiecie, cała ta usługa Chrome OS już jakiś czas istnieje i na ten moment szału nie robi. Po prostu dupy nie urywa. I tak raczej każdy wie, że jeśli chce korzystać z komputera na poważnie, wybierze Windowsa czy Maca, który ma wszystko, czego zwykły Kowalski, jak i doświadczony programista potrzebuje. No dobra, jeszcze są krejzole z Linuxem. Co ciekawe, sam system jest właśnie oparty na zmodyfikowanym jądrze Linuxa, a i tak nikt go nie traktuje zbyt poważnie. Do teraz. Google już za pomocą Stadia pokazuje, że inwestuje wyraźnie w rozwój swoich usług opartych na chmurze, co może być według nich właśnie tą przyszłością, bo mimo wszystko to cholernie przyszłościowa inwestycja. Z lewej i z prawej jesteśmy atakowani wręcz przez oferowane chmury, głównie do przechowywania plików. Microsoft, Dropbox, Google, no sporo tego. Sama ta usługa ma chyba najbardziej pomóc osobom, które nie mają teraz dobrego komputera. To, że takie osoby za darmo mogą odpalić system oparty na chmurze gdziekolwiek, no genialna sprawa. Takie osoby więcej nie będą musiały się przejmować wymaganiami sprzętowymi software'u czy gier, by móc z nich skorzystać. Popatrzcie, jakie to buduje możliwości dla w sumie wszystkich. I jak mocnym graczem trzeba być, żeby zagrozić tak ogromnym lobby jak producenci ultradrogiego sprzętu komputerowego. Nauczyciele w szkołach w końcu nie będą musieli zatrzymywać lekcji, bo im przeglądarka Chrome się zawiesiła. Konsolowcy bez komputera będą mogli w końcu pograć w Cyberpunka. W skrócie to jest właśnie przyszłość i Google doskonale o tym wie i ewidentnie walczy o monopol na kolejnym rynku technologicznym. Czy im się to uda? Być może. Na pewno lepiej niż udaje nam się was rozśmieszyć drętwymi sucharami. Klient do kelnera. Przepraszam, to prawda, że wy po nas dojadacie? Nie. To wy po nas dojadacie.
Tego suchara mamy od Kamil Lekcje Easy English. Serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas lekcję angielskiego złotą. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą z całą serdecznością Cię zapraszam. A tymczasem pamiętaj, żeby zasubskrybować i zostawić dzwoneczek, bo wtedy będziesz dostawał powiadomienia o każdym nowym filmie i będziemy wtedy zadowoleni wszyscy. Trzymajcie się cieplutko, no i bajo jajo.